Cześć, z tej strony B123 i tutaj mamy odcinek z Dream League'a 2019, czyli legendarnej już gry na moim kanale. Ja w ogóle jeszcze nagrałem wtedy, co już kończyłem tą grę. Nagrałem jeszcze jeden odcinek, gdzie pokazywałem, że mam srebrny skład. Niestety miałem wtedy takie warunki, że ja ten film usunąłem. Cały czas coś przeszkadzało w tle. Film był chyba podzielony na 5 części i też no nie wyszedł najlepiej i zaprezentuję wam to jeszcze raz. A chciałem wam zaprezentować to, że mam cały srebrny skład, a nawet mam złotą kartę, jaką jest Wojciech Szczęsny. I zakupiłem też nowego piłkarza, kolejnego Polaka, jakim jest Arkadiusz Milik. Ogólnie też pokażę statystyki mojego zespołu. Mój zespół zdobył 963 bramki. Fajnie było dobić do tego 1000. Jeżeli chodzi o graczy, bo tam było mówione, Immobile ma prawie 450 bramek w 350 występach. Nieźle. I 161 asyst przy tym. Tak to się prezentuje. No to co, ostatni mecz ligi z Juventusem. Później będzie finał pucharu i zagramy sobie te, nie wiem, z 2-3 ważne mecze. Żeby wam pokazać. Ostatnio jeszcze troszeczkę sobie pograłem, żeby przypomnieć, jak się gra w tą grę. No i taki ukłon w stronę starszych fanów mojego kanału, którzy pamiętają doskonale granie w tą grę i myślę, że ostatnio nawet była komplikacja najlepszych moich bramek. No, przyjęła się tak w miarę, nie najgorzej. Strasznie długi wyszedł ten film. Zdecydowanie dłuższy niż się spodziewałem. Może też dlatego. No ale stwierdziłem, że jednak się zdecydowałem nagrać wam ten film, gdzie pokazuję to, że mam srebrny skład i że kupiłem też Arka Milika. Chyba też będę kupował jakiegoś piłkarza takiego, może z jednego jeszcze dobrego. I może kiedyś pokażę, nie wiem, czy w sumie dotrwam do tego momentu, jak będę miał złoty skład. A co dopiero mówić o czarnym składzie, czyli najlepszym, wszyscy 100 ocenieni na 100. No to już będzie wyzwanie. Ale jak przynajmniej jednego piłkarza ocenionego mieć na 100 to jest coś. Jak grałem kiedyś dawno, dawno temu w Dream League, to miałem Diego Costę na ocenionego na 100 i czarną kartę, jeżeli dobrze pamiętam. I ten Diego Costa, oj, strzelał, strzelał też nieźle. To były czasy.
Na Dream League było w 2018 na moim kanale, był w 2019 na moim kanale i Dream League jest w 2020. W sumie mamy połowę roku. Ja jeszcze gry chyba z sentymentu nie będę usuwał przez jakiś dłuższy czas. To może by tak po Sylwestrze w tym roku zrobić 2021 rok Dream League Last Time Ever. Ale to zobaczę. Obroniony strzał tymczasem Mandzukic jeszcze będzie dobijał Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Mandzukic, no. Było groźnie, ale obok bramki. Tu się tak rozgadałem i nie skupiam się na grze, no ale chcę sobie tak pogadać też troszeczkę. Powiedzieć o moim sentymencie do tej gry, no. Grałem tam w Dream League 2015, 2016, 17, 18, 19, no i próbowałem w tą nieszczęsną dwudziestkę, jednak nie podpasowała mi. Także z serią Dream League jestem naprawdę bardzo związany. Bardzo mi się podobała ta gra. No taki mobilny konkurent FIFA i godny moim zdaniem, więc jedyny minus, wielki minus tej gry, że nie mają licencji na Bundesligę, że nie mamy zawodników ważnych, takich jak Manuel Neuer. Kiedyś jeszcze była polska reprezentacja, był Robert Lewandowski, a ostatnio niestety usunęli Roberta naszego, chciałem go kupić. I tak to by Lewandowski strzelał gole zamiast Moraty, ale Morata też spisał się świetnie, bardzo lubię też tego hiszpańskiego napastnika, jakim jest Alvaro Morata i myślę, że poszło mu nieźle. I Immobile też fajnie strzela, bo Morata to w poprzedniej serii, w tej co wcześniej nagrywałem bez głosu na moim kanale, a w tej oczywiście serii to Ciro Immobile. Włoch naprawdę też sobie świetnie radzi. Dobra, potrzebne jakieś zmiany będą. Chociaż tu zbytnio nie są zmęczeni moi zawodnicy, ale dajmy kogoś i albo nie, Sane dajmy. I za piątka Milika, wymieńmy Polaka na Polaka. To jest debiut Milika. Czekałem specjalnie na debiut Milika, żeby wam pokazać na odcinku i żeby pierwsze wrażenia z gry Arkiem pokazać też, przeżyć razem z wami, że tak, no, tak, dokładnie, tak to chciałem ująć. Przydałoby się tam nawet skromnie 1-0 ten mecz wygrać, bo widzę, że coś... No są ostatnie plotki transferowe, że właśnie Arek ma trafić do Juventusu. Miało być Atletico, miał być chyba też Tottenham, no nie wiem, co z tego wyjdzie, bo sagi transferowe z piłkarzami, no to jest naprawdę tematyka fantasy wręcz, to co się tam czasami dzieje. Tak samo przechodzenie od 5 lat Lewandowskiego do Realu Madryt, czy tam od 8 już nawet. Tak samo Piątek miał iść do Tottenhamu, miał iść do Chelsea, miał iść też tam gdzieś, a ostatecznie trafił do Herthy. A wcześniej do Milanu, no, no i różnie to bywa, nie?
Arkadiusz Milik. Mbappé. Benzema, ten też nieźle strzela tutaj. Karim. W naszej serii. Carrasco. I Mbappé, no to powinna być bramka. Niestety się nie udało. Oj, będzie niestety remis, no szkoda. Czyż jakby ta ostatnia akcja przyniosła nam gola, no. Niestety obrońcy powstrzymali. Kurczę, no znowu Arkadiusz. Tak podałeś. Dobra, to jest ta szansa. Kurczę, no i się oczywiście spalony, no jak żeby inaczej. 4 minuty aż doliczone, ale no 4 minuty to jest nic. To są dwa podania i koniec meczu. No ale liga jest nasza, wygraliśmy ligę, także... Chociaż z drugiej strony wygranie ligi to była formalność. Chciałem poprawić wynik punktowy, niestety to chyba się też nie udało. Puchar jest nasz, także miły widok. Ale mogło być zawsze lepiej. Menowy mecz niestety Cuadrado. No i finał Elite Cup przeciwko Atletico Madryt. Już musimy wygrać oczywiście. No i właśnie, tak to ta seria się ma na moim kanale. Tak samo Simsy już naprawdę długo są. Też jest długa seria Simsów. Simsy też będą miały swój powrót, także spokojnie. Jak nagrywam ten odcinek, to ogólnie luźne granie z B123 powinno się pojawić albo przed tym odcinkiem, albo po tym odcinku, kurczę, nie wiem. Nagrałem tą taką grę ostatnio, co była nagrywana. To jest prosta gierka, ale dużo twórców ją nagrało. Sam stwierdziłem, że spróbuję swoich sił w tej grze, jak mi pójdzie. Może nie poszło mi jakoś wybitnie, poszło wręcz słabo, ale najważniejsza była zabawa i zaprezentowanie samej gry i rozgrywki. Taki był też tego cel, bo to luźne granie, jak sama nazwa wskazuje. I niestety spalony. I to nagrałem. Simsy będą, tylko jest Simsów, właśnie do Simsów pobrałem aktualizację, do Call of Duty też pobrałem aktualizację, bo kodzik też będzie. Do obu tych gier pobrałem te wszystkie aktualizacje, już jest ogarnięte. Tylko że do Simsów jeszcze muszę tam sobie ułożyć scenariusz, co ja chcę dalej robić, jak chcę kontynuować na historię naszych Simów. Bo jak wiemy, taką mamy tą serię i coś sensownego bym chciał wymyślić. Mam chyba z 3 pomysły, takie w miarę, w miarę, w miarę. I Karim Benzema daje nam prowadzenie, brawo. Takie właśnie nie najgorsze te pomysły tam mam. I który z nich zrealizuję pewnie jako pierwszy. Ale jeszcze zobaczę, jest kilka postaci, które chciałbym przenieść do tego świata Simsów. Tylko pytanie, w jakiej oczywiście kolejności. No a to wszystko na spokojnie.
I jeszcze też będę musiał wziąć się za wykończenie serii, która będzie naprawdę długą serią na temat pojazdów z gry Grand Theft Auto San Andreas. Na razie mam nagrane 17 odcinków, 16, z czego 16 zostało dodanych już na YouTube'a i tam miały dość dobry odbiór. Też planuję materiał potężny taki na temat Red Dead Redemption, ale kurczę, jak teraz przygotowałem sobie jako tako rzeczy do tego materiału, to to wyjdzie potężny materiał o tym, co ja chcę nagrać. No ale z drugiej strony obiecałem tak ten materiał, więc myślę, że jak obiecałem, to przynajmniej jeden odcinek wypadałoby zrobić z tego, żeby nie być takim krzywoprzysięzcą. No i nagrać tam przynajmniej jeden odcinek taki próbny, zobaczyć, jak to się przyjmie i czy ten nakład pracy będzie miał sens, czy to się spodoba, czy też nie. No zobaczymy, tak, jak to wyjdzie, jaki będzie odbiór, jaki się będę czuł po nagraniu tego ja sam. A tymczasem Piątek na 2-0, bardzo ładnie. Bo też nie ma co na siłę nagrywać, ale myślę, że jak już podniosłem tą rękawicę, to jednak trzeba to dokończyć. I jak się podjąłem wyzwania, to jednak trzeba do tego podejść tak, jak należy. A że jestem takim człowiekiem, co jednak jak już coś robi, to robi na poważnie, to myślę, że no nawet jakbym miał się trochę zmusić, to postaram się serio, naprawdę. Oj, nie chciałem tak dośrodkować. To postaram się, żeby to się pojawiło. To, co miało się pojawić, no. Także luzik, spokojnie. Damy radę. Aj, no myślałem, że Szczęsny to obroni, jeszcze tutaj obrońcy miał pomóc. A niestety Antoine Griezmann nam strzela gola. No nieaktualne już, bo Antoine Griezmann gra w Barcelonie. No coś mu nie idzie, ostatnio strzelił gola z Villarrealem, jeżeli dobrze pamiętam. W ogóle Barcelona słabo zagrała, Real teraz wysunął się na prowadzenie z przewagą. No zobaczymy, jak to się skończy tam, poczynają w La Lidze. Premier League to oczywiście Liverpool, Bayern w Bundeslidze. W Serie A jeszcze trwa walka, tam Lazio, kurczę. Lazio dostała takie bat od Milanu 3-0. No trochę takie upokorzenie moim zdaniem, Lazio tak grało ładnie. Chociaż z jednej strony to też jest dla nas dobre. Dlaczego? Ponieważ Ciro Immobile bezradny w tym meczu, a Ciro Immobile, jak wiemy, walczy z Robertem Lewandowskim o tego złotego buta.
To jeżeli chodzi o Immobile, to w sumie nawet się cieszę. Ale jeżeli chodzi o Lazio jako drużynę całą, jako całość, jako jedność, to trochę mi przykro było, że przegrali z tym Milanem. Mimo że jestem kibicem Juventusu, to fajnie, że była taka rywalizacja o pierwsze miejsce, że nie wiadomo kto wygra. Tam bodajże Inter jest na trzecim miejscu, ale to Inter ma większą stratę do Juve. To tam chyba już niekoniecznie coś z tego wyjdzie, ale Ligę Mistrzów będą mieli, także brawo, brawo. Napoli z Romą coś tak cienko, Atalanta z kolei ładniej, ładniej tak. Chyba niestety 2-0 wygrali. Dlaczego niestety? No bo lubię bardzo Napoli. Chociażby też po części dlatego, że grają tam Arek Milik i Piotr Zieliński. No i przegrali. I mamy kolejny finał, tym razem Global Challenge Cup. O, także same finały w tym odcinku, tak jak planowałem. Z londyńską Chelsea gramy. No i tak, co jeszcze miałem powiedzieć? Jaką mam tutaj jeszcze ligę czołową? A, oczywiście Francja, no to Paris Saint-Germain dominator. No, to nie ma się co dziwić w sumie. A wracając do Anglii, no to Manchester City drugie miejsce tam. Ale Manchester City rozgromił 4-0 Liwę, a ostatnio ulegli Southampton 1-0 i... A tam nawet obliczyłem takie nierealny scenariusz sobie pozwoliłem wykonać, że zobaczyłem, ile meczy zostało do końca i zakładając, że Liverpool wszystkie mecze by przerżnął, a Manchester City wszystkie mecze by wygrał, to i tak zakończyłoby się tak, że Liverpool by miał 2 punkty przewagi i nadal był mistrzem Anglii na sam koniec. Także sytuacja, no Liverpool potężna przewaga, 20 punktów, także nie do roztrwonienia. Już naprawdę, no nawet jakby się cud stał i wszystko roztrwonili, to nie roztrwonią tego do końca i skończyliby z przewagą punktową na koniec sezonu. No w sumie należało im się po tylu latach. No teraz taką drużyną, która dawno, dawno nie zdobyła mistrzostwa i na pewno czeka na ten tytuł na angielskim podwórku, jest Tottenham Hotspur Spurs. Chyba od 60 lat, jeżeli dobrze pamiętam, nie zdobyli kurczę mistrzostwa Anglii. Gdzie Liverpool do 30 czekał i się doczekał. Taka sytuacja właśnie. No i typy na Ligę Mistrzów. Mam nadzieję, że wygra właśnie Bayern. Ewentualnie jeszcze bym przyjął do wygraną Manchesteru City.
Znaczy, może jeszcze by znalazł się z 1-2 zespoły, które chciałbym, ucieszyłbym się nawet jakby wygrały, ale to są tak, nie no, Bayern to jest taki jedyny zespół, który najbardziej chce, żeby wygrał z racji na Roberta Lewandowskiego. Ewentualnie jeszcze mógłby wygrać Juve z racji na Wojtka Szczęsnego. Chociaż chyba bym wolał, żeby najpierw wygrał Robert z Bayernem wreszcie w tym sezonie, a Wojtek z Juve jeszcze mają czas. Bo Wojtek jest młodszy, Wojtek jest też bramkarzem, dłużej pogra. A Robert naprawdę ma taką świetną teraz, świetny sezon, świetne statystyki. Fajnie było takie ukoronowanie jego sezonu otrzymaniem takiej prestiżowej nagrody, no to by było coś. Tymczasem do przerwy prowadzimy z Chelsea 2-0 w finale Global Challenge Cup. Także naprawdę fajnie było. No, kto tam został? No właśnie Lyon sensacyjnie wygrał z Juve, tego się nie spodziewałem. Ale myślę, że Juve odrobi tę stratę. Chociaż po tym koronawirusie, to szczerze mówiąc, po tej pandemii, po tej przerwie, to nie da się tak przewidzieć formy zespołów. Jest naprawdę ciężkie. I na jednych to nic nie zrobiło wrażenia i nie zmieniło ich formy, nie miało wpływu. A na drugich wpłynęło naprawdę strasznie. I no, kurczę, nie da się naprawdę przewidzieć, co to z tego będzie. Ale zobaczymy, zobaczymy. Kto tam został? Barca z Napoli. To nie będzie wcale łatwy mecz dla Barsy. Tak szczerze mówiąc, jakby nawet Napoli wyeliminowało Barsę, to przy obecnej dyspozycji to bym się też tak może i nawet nie zdziwił aż bardzo, bardzo. Tak jakby to miało miejsce przed pandemią. Bo Barca naprawdę ostatnio, no nie licząc tego meczu z Villarrealem, co wreszcie się wzięli jakoś do kupy, wygrali 4-1. No to poprzednie były, o ile Atletico to jest naprawdę mocny rywal, to pozostałe zespoły były na spokojnie do ogrania. Chociaż też, czy forma Realu jest taka wysoka, dwa mecze i dwa karne i dzięki karnym wygrane te mecze, to tak też nie można powiedzieć, że jakoś wybitnie zagrali, bo z karnego to z reguły łatwiej jest wyegzekwować, no wiadomo, stres, nerwy i tak dalej, ale jak jest taki solidny strzelec i zawodnik z mocną, znaczy no nie wiem, czy tak mocną głową można powiedzieć, ale po prostu doświadczony jak Ramos, to on dostrzeli raczej, no w 90% przypadków, więc On to wykończy. Nie zmarnuje takiej sytuacji. Dlatego te wygrane też nie tak bardzo nie świadczą o jakimś nie wiadomo jak wysokiej formie. I Real może nie dać rady z Manchesterem City, myślę. I tak szczerze mówiąc, wolałbym, jakby Manchester City wygrał, bo lubię tą drużynę. No ktoś może powiedzieć, o, drużyna zbudowana przez kasę, no ale jednak fajni zawodnicy tam grają. Najbardziej lubię Sergio Aguero. Chyba. No tak, Kun Aguero jest chyba moim ulubionym zawodnikiem z Manchester City. O, nie wiem, po prostu lubię ten zespół. Ja tam nic do nich nie mam. Co tam nam jeszcze zostało? No już wiemy, że Liverpool nie obroni tytułu, Atletico ich wyeliminowało. No to były dobre mecze. Wykonanie tych obu zespołów. No i Bayern z Chelsea, ale 3-0 wygrali pierwszy mecz, to nie wiadomo, co musiałoby się stać, żeby nie utrzymali tej przewagi. Jak Bayern zagra solidniej z głową, tak jak ostatnie mecze, to będzie dobrze. A tymczasem ja 4-0 pokonuję Chelsea. I zdobywam trzecie trofeum w tym odcinku. No, niezły odcinek, jeżeli chodzi o trofea. No i chyba zakończymy tym akcentem, chyba że coś ciekawego jeszcze mamy zagrać. Chyba All Stars, ale nie wiem, czy All Stars mi się chce grać. Nie, nie będę tego pokazywał. Zaprezentowałem to, co chciałem zaprezentować. Myślę, że odcinek był fajny, tak nie chcę tych 20 minut aż tak przekraczać. 20 minut to jest taki optymalny czas, także dziękuję za uwagę, do usłyszenia. No i cześć!